Ratownik do śmigłowca. Będziemy się ewakuować do pięciu minut. Podchodzimy na lądowisko, także będziemy na Was oczekiwać.
Znajdujemy się na ośrodku ćwiczeń Jeżewo. My realizujemy szkolenie dla personelu medycznego, członków załóg L G P R, Lotniczej Grupy Poszukiwawczo-Ratowniczej. Przewidzieliśmy dwa scenariusze medyczne. Pierwszy scenariusz dotyczy rannego wybuchu z amputacją urazową kończyny dolnej, z oparzeniami powierzchni ciała, z oparzeniami dróg oddechowych.
Gotowość numer jeden, startujecie, lecicie sobie do zdarzenia na poligonie. E, uraz detonacyjny. Podczas wysadzania jakichś materiałów wybuchowych doszło do niekontrolowanego wybuchu. Jest jeden poszkodowany.
Halo, słyszy mnie pan?
E, pacjent nie reaguje na twoje polecenia głosowe i na twój bodziec bólowy.
dwadzieścia cztery oddycha.
Ale tętna na tętnicy promieniowej nie wyczuwasz. W czasie szkolenia A S A R wykorzystujemy symulatory wysokiej wierności, które potrzebują obsługi wielu osób. Oprócz instruktorów z Wojskowego Centrum Kształcenia Medycznego mamy również techników symulacji, którzy pomagają nam w obsłudze tych symulatorów, jak i również w przygotowaniu całej tej infrastruktury do działań.
Drugi scenariusz będzie dotyczył pilota, który w wyniku awarii katapultował się, lądował na spadochronie, ma połamane nogi, jest w stanie głębokiej hipotermii. Jesteśmy jedyną jednostką szkolnictwa w Polsce, która realizuje tego typu symulacje medyczne właśnie w tak realnych warunkach w trakcie lotu śmigłowcem.
Podczas transportu lotniczego symulujemy zatrzymanie krążenia w różnych mechanizmach. Tutaj ratownicy medyczni mają bardzo duże zadanie, bo na pokładzie śmigłowca jest bardzo ciężko wykonywać te medyczne czynności ratunkowe. Zwykłe nabranie ampułki adrenaliny staje się bardzo ciężką czynnością.
Miligram adrenaliny i trzysta amiodaronu w pięcioprocentowej glukozie. E T C O dwa jest w normie? W normie, tak. Teraz słyszałem.
Jest hałas, jest ograniczona przestrzeń, braki w komunikacji, wszystko musi być drogą radiową podawane, tą wewnętrzną. Dlatego proste czynności, które na co dzień ratownicy medyczni wykonują, okazują się jednak na pokładzie śmigłowca bardzo trudne. No i to, to ćwiczenie u-, umożliwia tym ratownikom medycznym przećwiczenie tych procedur najbardziej krytycznych dla, no, zatrzymanie krążenia takiego pacjenta no, jest jedną z najgorszych scenariuszy, jaki może podczas ich służby się wydarzyć. To jest jedyna szansa dla osób, które pełnią dyżury A S A R, żeby się sprawdzić, zgrać, zobaczyć, co jeszcze trzeba poprawić, gdzie są popełniane błędy, co jest dobrze robione. Im więcej ćwiczeń, tym mniej krwi w boju.